Mam dwuletnią córkę, więc ona ma nagle cztery babcie, czterech dziadków.
Magdusia. <laughs> Rozkoszna.
A nasi seniorzy mają wnuczkę taką niespodziewaną. Staramy się, żeby każdy z naszych mieszkańców miał jakieś obowiązki. Czują się po pierwsze potrzebni, a po drugie w ten sposób mogą poczuć się troszeczkę jak w swoim domu, jakby byli współgospodarzami.
Przygotowuję śniadanie, potem pomagam przy obiedzie, przygotowuję kolację.
Nie tylko to jest moja praca, ale to jest moje życie w zasadzie. Więcej, to jest życie także mojej rodziny, bo mieszkam tutaj z żoną, ale i z dwójką dzieci, które tutaj też w jakiś sposób są.
Pierw tak się czułam, że jestem już niepotrzebna, że tutaj już tak osiądę, zostanę i już mnie nic nie czeka ciekawego. A okazało się, że nie, że te wycieczki, wspólne wyjazdy, ognisko, tutaj palimy kiełbaski, jest rożen, no więc to jest taka wspólna atmosfera i bardzo fajnie.